Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym filmie. Tym razem witamy w serii Marcin Coach Feeder. Pierwszy już film mieliście okazję zobaczyć. Dzisiaj jesteśmy na bardzo ciekawym projekcie, może tak to nazwijmy, bo dzisiaj jesteśmy na zawodach. Przypadła mi rola organizatora, plus specjalnie dla Was jeszcze biorę udział w zawodach. Dzisiaj zrobimy tak zwany live match, tak? Czyli będę Wam pokazywał, zrobimy po prostu relację z mojego dzisiejszego łowienia. Pokażę Wam od podstaw, jak gruntuję, jak ustawiam stanowisko, co wrzucam, ale najważniejsze to, żeby pokazać Wam, co będę robił w trakcie łowienia. Dlatego też myślę, że to jest najbardziej wiarygodne, jeżeli łowimy na zawodach, tak, bo rekreacyjnie, no to wiadomo, troszeczkę to inaczej wygląda, te ryby są inaczej ustawione, nie mają tej konkurencji, natomiast dzisiaj jest nas 63 zawodników, u mnie w sektorze jest 13 osób, ja wylosowałem dziewiątkę, mam otwierający sektor, więc w prawo, to jak teraz patrzę w prawą stronę, mam 8 zawodników, tu w lewo mam chyba 5, tak, z tego co pamiętam, więc można powiedzieć tak bliżej jestem środka. No zobaczymy, łowisko, znajdujemy się w łowisku, łowisko specjalne Okoń, Częstochowa, popularnie zwana Huta Częstochowa, zresztą tu za mną w tle macie przebitkę huty, łowisko bardzo zadbane, rybne, co nam dzisiaj da, zobaczymy. No mam nadzieję, że się nałowię, a Wy mam nadzieję, że skorzystacie, więc dobra, ja się spieszę, zapraszam do oglądania.
Stanowisko sobie rozstawiłem na wstępie. Po prostu stawiam sam kosz, przystawki, tak, czyli to co potrzeba i biorę się zawsze za dopracowanie zanęty. A dlaczego teraz to robię? Bo bardzo często w domu, żeby też zaoszczędzić czas, w domu sobie to wstępnie namaczam. Teraz tylko, że tak powiem, kosmetycznie to poprawiam, czyli drobina wody, wiertarka i poprawiam, że tak powiem, zanętę. Tak jak tu dzisiaj już dawno nie łowiłem na tym łowisku, to tak, że tak powiem, standardowo podchodzę do tematu, czyli paczka. Tu mam praktycznie 2 kg Wonder Blacka, najbardziej uniwersalne, myślę, że nie ma sensu kombinować. I plus jeszcze taki malutki zrobię, tak powiem, kontrast z jaśniejszej zanęty. O, dokładnie z tej, ale to sobie rozrobię dosłownie 200-300 gramów, tak, żeby troszeczkę te jaśniejszy było. I to jest moja cała zanęta. Z gliną podobnie, zaraz pokażę. Zanętę domoczyłem już tak dosyć, ona jest dosyć mocno nawilżona, ale bardzo sypka, tak? To ona jest bardzo taka miałka, tak? Nie bez grubszych frakcji. Natomiast glina, oczywiście czarna, uważam, że to jest najbardziej uniwersalny. Są tutaj paczka ziemi, paczka double lima i paczka argilli. Wszystko jest 1 do 1 i konsystencję reguluję sobie liantem kolerem, tak? I to jest cała filozofia. Bez żadnej wody, bez grama, przetarte na 2-milimetrowym sicie. Jest to dosyć takie, można powiedzieć, sypkie, ale zobaczcie, to jest bardzo... Jeżeli bym chciał, mocno bym ścisnął, to będzie to zalegało na dnie. Chcę zrobić po prostu parę wałeczków i żeby mi to po prostu troszkę dłużej poleżało na dnie. Czarne, uniwersalne, dosyć proste ogólnie. Opcja rezerwowa, którą sobie przygotowałem, to jest F1 Green Sunbitesa, czyli zielona zanęta. Wiem, że trochę karpi jest, wiem, że tą zanętę można już używać, akurat tu na tych zawodach. Zobaczcie, wieje w tą stronę, troszkę płytsza woda. Mam nadzieję, że się uda złowić jakiegoś karpika. Jak nie będzie potrzeby, to ich nie będę łowił, ale jeżeli mówię, nie będą brały ryby, warto spróbować. Więc to jest taka moja opcja rezerwowa. Wędek oczywiście mam za dużo, jak to na zawodach, ale nigdy nie wiadomo, gdzie się wylosuje. Wylosowałem dzisiaj takie troszkę płytsze miejsce, dlatego też myślę, że to będzie drobniejsza ryba, więc bardziej się tak ustawiam pod mniejsze ryby. Rozłożę sobie, prawdopodobnie zaraz będę gruntował, bo to jest bardzo ważne i od tego będzie decyzja moja, na ilu liniach będę łowił. Na pewno będę chciał, z tego co pamiętam, przypilnować krótkiej linii. To jest taka bardzo krótka linia pod nogami.
Bo te ryby bardzo często tu kursują, dosłownie pod samymi nogami. Kawałek czystego dna spróbuję znaleźć około 20 metra. No i jakąś ewentualność, czyli jakąś karpiową linię. Chciałbym około 30 metrów. Nie wiem, na ile mi to pozwoli zielsko, dlatego rozwijam jedną wędkę bardzo delikatną szczytówką i biorę się za gruntowanie. Gruntowanie zaczynam oczywiście od początku, czyli od brzegu i odsuwam się w stronę wody. Bardzo się cieszę, że jest w miarę czysto. Do gruntowania używam malutkiego ciężarka, to jest chyba 15. I o dziwo bardzo się cieszę, że nie mam żadnego zielska, tak? Czyli jest tu bardzo, bardzo czysto, są delikatne jakieś końcóweczki tylko. Końcóweczki zielska, które opadło. O, zobaczcie, wyjąłem to na wędce, ale to jest naprawdę, naprawdę kosmetyka. Teraz zmieniam na cięższy ciężarek. To jest chyba, nie wiem, około 40 gramów. On w takim kształcie jest, ja to nazywam jak mina morska. I jak będzie takie zielsko, będzie jakieś rośliny, to po prostu się będzie dużo łatwiej będzie się zaczepiał. Zaraz, kurde. I rzucam troszeczkę dalej. Płytko jest około, myślę, że 2 metrów nie ma. Zobaczcie na szczytówkę. O, widać, że to już jest, o, że to nie jest twarde dno. Zobaczcie, jak to zasysa. O, teraz wyszło. Nie, dosyć dobre dno jest. Zobaczymy teraz, czy coś się znalazło na ciężarku. O, jest. Widzicie? To są właśnie resztki obumarłej roślinności, która zalega na dnie. Teraz było idealnie znaleźć taki kawałek, żeby tej po prostu roślinności nie było, bo to też ona zawsze czasem takimi placykami się układa i dobrze było, żeby po prostu tego nie było. Bo jak będziecie mieli taki, z takim, że tak powiem, syfem, tak to nazwijmy, to każde przesunięcie przynęty to będzie po prostu czepiać o to.
Czyściutko, fajnie. O, tu jest jeszcze więcej, ale to było po paru metrach, jak przeciągnąłem. Nie jest to też taki problem, jak to był z Częstochową, bo tutaj był taki też, były lata, że tego zielska było naprawdę mega, mega dużo i ono po prostu wszędzie zalegało i łowiliśmy 15 metrów od brzegu. Natomiast tu starania zrobili i to zielsko się udało wytępić. Zostało nam 25 minut do nęcenia. Przygotowuję sobie też robaki, też z myślą o karpiach. Sparzę sobie burgundowe i białe, tak żeby po prostu mieć na wstępne nęcenie. Chcę troszeczkę ich podać, niewiele, dosłownie kilka, ale nie chcę, żeby one żyły, bo jest dużo tego zielska, one się schowają, wejdą w te takie, to co widzieliście na gruntomierzu, dlatego chcę, żeby one były, chcę, żeby były martwe. One dzisiaj do mnie przyjechały. Mam termosik, mam sitko, tak więc bardzo szybko zaraz z nimi zrobię porządek. Jak parzę. W pudełku wrzątek. I zobaczcie. I jeszcze raz. Bardzo mało jest tych robaków, więc... Dobra, i bardzo ważne też jest, ja to od razu chłodzę, widzisz? Widzicie? O, może tutaj. Bardzo ważne, żeby je ostudzić. No super są. One się troszeczkę powyciągały, ale to nie, niczym to nie przeszkadza. Bardzo ważne jest też, że jak w ten sposób robię, to kontroluję, ile one przebywają w tym wrzątku. Zobacz, i wystarczy. I zawsze warto wlać troszkę wody. O, i w ten sposób przechowuję. Plus jeszcze kastery. Jedna mieszanka będzie pół na pół, czyli pół, 50% zanęty, 50% gliny. I to pójdzie na... Mam trzy linie, można powiedzieć. Linia krótka pod samymi nogami, linia średnia, czyli to jest około 12 metra, czyli tak mniej więcej tyczkowy, i 21 metr, gdzie jest troszeczkę mniej zielska. Czemu zrobiłem? Zrobiłbym jedną, ale obawiam się trochę byczków.
Jedną chcę linię po prostu zrobić dosyć obficie, zanęcić robakami, dać te wałki. I po prostu jak wejdą tam byczki, no to tam będzie po prostu bardzo trudno łowić i będę miał asekuracyjną drugą linię, więcej zanęty, ubogo w robaki, czyli teoretycznie one tam się nie powinny się kręcić. Zostaje jeszcze mi pod brzegiem, no i ewentualność, no w sumie czwarta to jest ta linia karpiowa, jest około 35 metra. Tam dosłownie zaznaczę 3-4 koszyczki małe miksu kukurydzy z tą F1, troszkę konopi. No i tam zobaczymy, co mi później w trakcie łowienia, co mi to przyniesie. Robię jeszcze jedną mieszankę, czyli mam mieszankę pół na pół. Jeszcze sobie teraz jedną przygotuję, dwie części gliny i część zanęty i tam dam dużo robaków, zrobię wałki, to obficie zanęcimy na ten 20 metr. Łowię dosyć delikatnie, bo przypon mam, przypon dziesiąteczka, haczyk osiemnastka. Zacząłem, mówię, bardzo delikatnie, ochoteczka. Jednak bez tej ochotki te ryby nie chcą brać, nie chcą pobierać. Dwie ochotki plus pinka. Już tutaj założę, ok. Ale brania są mega, mega, mega delikatne. Już wiem, że dzisiaj nie będzie jakichś kolosalnych wyników, bo ryby biorą bardzo, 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 bardzo delikatnie, więc takie grube nęcenie. Dobrze, że mam właśnie drugą linię bardzo ubogo zanęconą, jeżeli chodzi o robaki i tam jest szansa, że coś złowię. Jakbym obie linie zrobił tak samo, a, było branie. Ewidentnie rybki się tam wkręciły.
Koszyk też założyłem Matrixa, najmniejszy medium. Nie, to jest small chyba nawet, najmniejszy 20-gramowy. Bardzo płytko, około 1,5 metra, więc raczej staram się łowić bardziej finezyjnie.
No i tutaj próbuję. Pomimo tego, że wiem, że są byczki, to spróbujemy pod brzegiem. Tu mam pocięte robaki plus kaster i to mam na sitku, żeby to po prostu odcedzić, tak, żeby to nie było mokre. I to spróbujemy zaraz za trzcinami. No spróbujemy na linkę jakiegoś, bo tu akurat kolega obok złowił, więc może nam też się uda. A jak wejdą byczki, to będziemy byczki łowić. Ryb nie ma za dużo, więc trzeba szanować wszystko, co jest. Połowa zawodów. No dzisiaj bardzo trudne łowienie. Już widzę, że źle na start poszło, bo trochę zatreścili, tak? No, może nawet nie zatreścili, to za dużo była, za duża ilość mieszanki, tak? Tych ryb nie ma dużo. Uważam, że trzeba bardziej łowić punktowo i podać to bardzo, bardzo, bardzo precyzyjnie. Myślę, że to by było zdecydowanie, zdecydowanie lepsze. Mam zanęcone trzy linie, tak? Tu z tego brzegu praktycznie nic nie było, same malutkie zdrężki. 12, tak, i ten 24 metr, no coś tam odpaliło. Złowiłem dwa leszcze, złowiłem pięknego, pięknego karasia. Karaś też bardzo fajnie, bo od razu tylko wpadł koszyk, chwila, moment i piękne branie. Prawie z klipsa musiałem ściągać żyłkę. Później jeszcze dołowiłem leszczyka, tylko że to mówię, muszę skakać tak z linii na linię, ewidentnie dłużej. Czekałem, próbowałem dłużej czekać, tak 20 minut siedziałem na jednej linii, to tylko mniejsze rybki, nie pomaga nawet troszkę jokersa, wręcz miałem wrażenie, że dodając jokersa te brania były jeszcze gorsze, bo po prostu bardzo dużo takich maluteńkich, bardzo małych wzdręg, tak, je też trzeba zacinać, to się traci na to czas, więc to nie jest takie właśnie aktywne łowienie. Teraz sobie dałem, bo już mówię, to po połówce czasu zobaczymy tą linię karpiową. Tutaj koszyczek open window, kukurydza na haczyku są grube, białe i po prostu zobaczymy, czy coś się kręci, czy coś się kręci w okolicy. No różne jakieś tam patenty próbowałem <laughs> tu odławiając. Burgundowe robaki no chyba były najskuteczniejsze i to też nie żywe, tylko martwe, co ciekawe, tak? Czyli zakładałem martwe i one były najlepsze. Teraz stawiam na karpie, tego karpika w cudzysłowie, tak? Zobaczymy, co tam jest, tą linię mączkową.
No ale tu zostawimy gdzieś na około powiedzmy 15 minut i wracamy do tej krótszej linii. No spróbujemy jeszcze tych leszczy podoławiać, tak? Donęciłem trochę, donęciłem 3-4 takie troszkę większe koszyki z kasterem, z ciałem gnojaka, zaryzykujemy, zobaczymy po prostu, czy będzie reakcja. Ten gnojaczek poszedł na jedną linię, żeby wejdą byczki, to żeby już ich tam, żeby nie przeszły mi też na drugą stronę. No tak więc zobaczymy. No liczę teraz na tego karpio karasia. Te moje parę rybek to też no nie jest zły wynik, bo widzę po prostu, że te ryby dzisiaj nie biorą, tak? To nie jest tak, że mi tylko nie biorą, tylko ogólnie nie biorą, więc kto dzisiaj tam troszeczkę delikatniej zanęcił, powinien mieć trochę lepsze efekty, więc no to jest, myślę, że taktyka, no troszeczkę ją teraz poprawiłem, czyli troszkę zacząłem troszkę bardziej odważnie, ale bardzo, bardzo, bardzo punktowo łowić i no mam nadzieję, że mi to przyniesie jakiś efekt. Jeszcze dla ciekawości sobie tu zanęciłem zaraz za krzaczkami. Zobaczymy, czy może jakiś sumik chociażby, sumiki, coś w tempo, żeby po prostu, żeby coś łowić bardzo, bardzo systematycznie. No tak więc na razie jeszcze czekam z karpiem i zmieniamy linię. No jesteśmy po ważeniu. Znakomity wynik, prawie 3 kilo to no gdzieś pod koniec, ale to no błędy ze startu. Uważam, że za grubo po prostu, za dużo zostało zanęcone, a tych ryb jednak nie było aż tyle, co miało być. Tam początek sektora ładnie połowili, też te rybki trochę później weszły, ale zdecydowanie bliżej. Ja też zresztą wydawało mi się, że tu na tym 12 metrze te ryby jakby lepiej reagowały. No przede wszystkim teraz jakbym łowił, na pewno już <laughs> nie nęciłbym tyle. Zresztą mało kiedy tak nęcę, ale tu po prostu chciałem spróbować, bo tych ryb było, tu się dużo łowi, więc taki dywan, żeby te ryby po prostu mogły sobie żerować, a to trzeba raczej punktowo zanęcić na start delikatnie koszykiem. Jutro bym tak na pewno zrobił. Delikatnie koszykiem, dosłownie dać tam powiedzmy litr mieszanki i później zacząć po prostu zacząć łowić, odławiać ryby. Później już wiedziałem, że mi nic nie da łowienie drobnej rybki, bo ona też można byłoby ją łowić pod brzegiem. Spróbowałem na karpia, no praktycznie 2 godziny przesiedziałem, no niestety, pomimo tego, że te ryby się tam spławiały, no nie chciał żaden wziąć, więc tu też troszkę czasu straciłem, ale to mówię, to już była walka o zwycięstwo, no bo takie dwa karpie to by naprawdę ładnie wywindowały w sumarycznym wyniku, ale przy takich zawodach można sobie, myślę, pozwolić na pozwolić sobie na takie kompromisy i tak sobie można nęcić. Tak więc no nic, mam nadzieję, że coś podpatrzyliście, no można powiedzieć, jak nie nęcić, tak, ale z tego też trzeba wyciągnąć wnioski i nie zawsze dużo, że tak powiem, wrzuconego towaru to jest dobre, czasem właśnie lepiej jest wrzucić mniej, łowić punktowo i po prostu dopasować się do tych ryb. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję wszystkim za przybycie. Pogoda nam bardzo dopisała znów, czyli mamy upał. No myślę, że to się też odbiło trochę na rybach, bo fakt faktem nie było jakieś rewelacyjne wyniki, ale i tak żeśmy lepiej połowili niż na naszym wspaniałym kanale żerańskim mazowieckim. Nie przedłużając, ogłosimy, pierwsza dziesiątka jest nagradzana. Pierwsza dziesiątka będziemy czytać od zwycięzcy.
Słuchajcie, wynik pierwszy jest naprawdę bardzo imponujący. 10 530, kolega Michał Jałowiecki.
Brawa! Gratulacje. Proszę i wybieraj sobie nagrodę.
Gratuluję, Michał.
Dobra. Później poprosimy oczywiście o fotkę. Ok. Gdzie, tak gdzieś tak, no gdzieś obok. Drugie.
Na miejscu drugim jedyneczka sektorowa, wynik 6820, 12, przepraszam, 6812. Suchocki Krzysztof.
Brawo! Gratulacje.
Prawie, prawie, kurczę. <laughs> Gratuluję, Krzysztof.
Ok, i tu sobie wybieramy.
Miejsce trzecie, kolejna jedyneczka sektorowa, 6705, Szumidło Bartek.
Tu koło Michała, jak możesz później. Mazowsze. Józefów, a gdzie koszulka? Proszę.
Gratuluję.
Wybieraj sobie.
Gratuluję. Miejsce czwarte, jedyneczka kolejna sektorowa, wynik 6310, Kowalewski Kamil.
Brawo! Gratulacje. Proszę. Przyda się.
I piąta jedyneczka sektorowa, miejsce piąte, wynik 5585, Kosoń Paweł.
Brawo! Gratulacje.
Załapałeś się do najlepszych. Miejsce szóste, wynik 6342, dwójka sektorowa, Dąbrowski Krystian.
Brawo! Gratulacje, proszę.
Gratuluję, Krystian. Miejsce siódme, dwójka sektorowa, 6224, Świąć Kamil.
Brawo! Gratulacje, fajne, super łowienie. Konsekwencja przede wszystkim.
Gratuluję. Miejsce ósme, dwójka sektorowa, 5300, Korniluk Paweł.
Brawo!
Czapka ładna, koszulka już nie. <laughs>
To jedno, tak?
Miejsce dziewiąte.
Wszystko, to i siatka.
Dwójeczka sektorowa. Wynik 3934. Kacprzak Bartłomiej.
Brawo! No ale chociaż na zero będziesz, no proszę. Mongo był ty, proszę bardzo.
O, dzięki.
Miejsce dziesiąte. Piąta dwójeczka sektorowa 3540.
Tak.
Płocha Tomasz.
Gratulacje, proszę bardzo.